Dzień dobry, z tej strony adwokat i mediator sądowy Adrianna Biała.
Oraz adwokat i mediator sądowy Marek Maślanka.
Jest to już kolejny materiał filmowy poruszający istotne problemy prawne, który powstał we współpracy ze Stowarzyszeniem na Rzecz Poradnictwa Obywatelskiego DOGMA. W dzisiejszym nagraniu powiemy sobie o narastającym w ostatnich latach problemie przestępstw internetowych. Jak wiemy, przestępstw popełnianych w internecie jest bardzo dużo i nie sposób omówić ich w trakcie jednego wykładu. Dlatego, panie mecenasie, o jakich kategoriach przestępstw powiemy sobie dzisiaj?
Tak jak pani mecenas stwierdziła, przestępstw popełnianych w internecie jest bardzo dużo. Można nazwać je zbiorczą nazwą cyberprzestępstwa. Do celów dzisiejszego spotkania powiemy sobie o takich przestępstwach jak oszustwo komputerowe, bezprawne uzyskiwanie informacji, niszczenie danych informatycznych, zakłócanie systemów informatycznych, wytwarzanie nielegalnych programów komputerowych oraz popełnianie tych czynów w zorganizowanej grupie przestępczej, czyli zorganizowana przestępczość.
Dobrze, to może na początek powiedzmy sobie, czym jest przestępstwo komputerowe.
Przestępstwo komputerowe zostało opisane w artykule 287 Kodeksu Karnego. Obecnie coraz rzadziej, ale jednak zdarzają się przykłady złośliwego oprogramowania, które mają na celu jedynie uszkodzić jakieś aplikacje bądź zablokować dostęp do systemów komputerowych użytkownika. Ogólną ochronę przed takimi działaniami przewiduje właśnie wyżej wskazany przepis Kodeksu Karnego, zgodnie z którym ten, kto w celu osiągnięcia korzyści majątkowej lub wyrządzenia innej osobie szkody bez upoważnienia wpływa na automatyczne przetwarzanie, gromadzenie lub przekazywanie danych informatycznych lub zmienia, usuwa, wprowadza nowy zapis danych informatycznych. Co istotne tutaj w przypadku tego oszustwa, sprawca musi działać właśnie celem osiągnięcia korzyści majątkowej. W związku z czym tytułem przykładu można podać choćby taki czyn jak zablokowanie komuś komputera działającego w sieci celem wymuszenia okupu. Zdarzają się takie przypadki.
Rozumiem. Rozumiem. A jeżeli chodzi o bezprawne uzyskiwanie informacji, na czym polega takie przestępstwo?
Przepisy kodeksu karnego, konkretnie artykuł 267, wskazują, że nawet samo posługiwanie się oprogramowaniem mającym służyć nieuprawnionemu dostępowi do czyichś informacji już stanowi przestępstwo. Nawet niezależnie od tego, czy na skutek tego działania informacje te w rzeczywistości udało się sprawcy uzyskać poprzez założenie takiego podsłuchu. W takim wypadku sprawca podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo nawet karze pozbawienia wolności do lat 2.
Ściganie takich przestępstw, co jest istotne, następuje na wniosek pokrzywdzonego. Tytułem właśnie przykładu można tutaj podać ten podsłuch, czy też przełamywanie jakichś barier i zabezpieczeń informacji, zabezpieczeń serwerów, poczty internetowej celem uzyskania tych informacji.
Rozumiem. A wyobraźmy sobie może taką sytuację, w przypadku, gdy student wchodzi w posiadanie haseł i kodów zabezpieczających egzaminatorowi dostęp do kont internetowych, a następnie zmienia te hasła i w ten sposób usuwa bądź zmienia dane, które na danym koncie się znajdowały, to czy taka osoba ponosi jakąś odpowiedzialność, a jeżeli tak, to na jakich zasadach odpowiada?
To jest właśnie bardzo ciekawy temat, w szczególności w obecnych czasach, w sytuacji nauczania zdalnego, który najprawdopodobniej zostanie z nami na bardzo długo, jeśli nie na stałe już. I tak, przepisy prawa karnego oczywiście przewidują tutaj zagrożenie dla sprawcy, który działa w taki sposób. Konkretnie mowa tutaj o artykule 268a Kodeksu Karnego. I przepisy te starają się chronić gromadzone przez użytkownika dane oraz ich przetwarzanie. W ten sposób, że sprawca, który popełnia to przestępstwo, sprawcy, który popełnia to przestępstwo, grozi kara nawet do 5 lat pozbawienia wolności. Tutaj w tym wypadku jeszcze oczywiście musi dojść do uszkodzenia, zniszczenia, zmieniania lub utrudniania dostępu do danych informatycznych, co pani mecenas już tutaj powiedziała. Jednak podobną karą zagrożone jest również samo zakłócenie jakby tych systemów informatycznych już bez zniszczenia i uszkodzenia tych informacji.
A powiedzmy sobie może jeszcze coś o przestępstwie nielegalnego wytwarzania programów komputerowych czy oprogramowania. Jak wygląda sytuacja w takim przypadku?
Tak, taki swoisty rodzaj prewencji przed popełnianiem tych czynów, o których już sobie powiedzieliśmy wcześniej, stanowi artykuł 269b Kodeksu Karnego, który stanowi, że wytwarzanie, pozyskiwanie i udostępnianie innym osobom urządzenia lub programu komputerowego przystosowanego do popełniania tych wyżej wymienionych przestępstw, bądź haseł dostępu i kodów dostępu, także stanowi samo przez się przestępstwo. Przy czym, właśnie tak jak mówiłem, przestępstwo to jest popełniane niezależnie od tego, czy takie urządzenie, czy też program komputerowy, bądź te kody dostępu zostały ostatecznie użyte do popełnienia tego przestępstwa. Więc jednoznacznie jest to taki czyn formalny, nie trzeba tutaj tego skutku w postaci w postaci jakby popełnienia tych czynów. I tutaj maksymalnie taki czyn zagrożony jest karą nawet do 5 lat pozbawienia wolności. Tu tytułem przykładu można podać wszystkie te programy hakerskie, narzędzia, czy też inne programy i niezależnie od tego, czy one w ogóle zostały wykorzystane. Wystarczy, że one zostaną wytworzone przez sprawcę.
Rozumiem. A jak do powyższego ma się przestępczość zorganizowana? Czy takie przestępstwa mogą zostać popełnione w ramach zorganizowanej struktury czy grupy przestępczej?
Mhm. Oczywiście, że tak i bardzo często właśnie tak się zdarza, że te przestępstwa popełniane są w zorganizowanej grupie przestępczej. Organizowanie i udział w grupie przestępczej mającej na celu popełnienie tych przestępstw obarczone jest karą pozbawienia wolności nawet do 10 lat, więc tak widzimy, jest to bardzo surowa sankcja, która tutaj może zostać zastosowana, jeżeli działamy w zorganizowanej grupie przestępczej. I na przykład, no może tytułem przykładu można podać przeróżne zorganizowane grupy, które wpływają na podmioty, które obracają naszymi danymi osobowymi celem skradzenia tych danych osobowych, a następnie w dalszej kolejności sprzedania ich na czarnym rynku i tak dalej.
Bardzo dziękuję, panie mecenasie, za wyczerpujące odpowiedzi, a Państwu również dziękujemy za uwagę i zapraszamy do rejestrowania się i korzystania z punktów nieodpłatnej pomocy prawnej.
Ja również dziękuję.
Dziękujemy. Do widzenia.
Dziękujemy.